Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Opel Zafira B, rocznik 2006, lat 13, 170 tysięcy kilka przebiegu. Pojawił się taki problem, że ostatnio bardzo ciężko chodzi kluczyk w stacyjce. Coś się wyrobiło, czy może tam jest po prostu już tak sucho po latach? Stąd nagrywam ten filmik i proszę Was o radę, jak to rozwiązać. Mam nadzieję, że to nie jest kwestia wymiany stacyjki. Czy tam można jakoś ten mechanizm nasmarować, może jakiś smar w sprayu, czy coś takiego. Czyli wkładam kluczyk, no naprawdę nie jestem w stanie go przekręcić. To znaczy trzeba to zrobić nie bardzo mocno, aż się boję, że ten kluczyk może się... No teraz to ani w jedną stronę, ani drugą. Nic, nie da się go teraz ruszyć w ogóle. Muszę jakoś na siłę go ruszyć. Nie ruszę go w ogóle. Ok, chyba muszę wyłączyć kamerę i spróbować jakoś dwoma rękami. Ok, czyli właśnie jest taki problem. Pytanie, co tam się wyrobiło? Czy może jest aż tak sucho? Bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, jak temu zaradzić.